Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam tam na tło pomniku, dobrze? Żebyśmy stworzyli jeden wielki chór świdwiński. Zapraszam, proszę się nie bać. Proszę się nie bać, tam nie szczypie, tam nie boli. Wspólnie zaśpiewamy śmiało, śmiało. Zapraszam. Zapraszam jeszcze wszystkich tych, którzy gdzieś tam błądzą między budynkami, akurat zdążycie do nas dołączyć. Zapraszam serdecznie, mamy wydrukowane teksty, więc nie trzeba będzie udawać, że się go zna. Wystarczy po prostu czytać. Już oddaję głos pani burmistrz.
Dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj wielkie święto, bo obchodzimy 15. rocznicę wstąpienia do Unii Europejskiej. To był bardzo ważny dzień w historii naszego państwa. Dziękuję, że Państwo przyszli i że będziemy razem świętować. Czyli mogę powiedzieć do hymnu? Może pani powiedzieć. Do hymnu.
O radości iskro Bogu w kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światłem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca i bohater, biegnij, bracie, tak i ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Ona w sercu, w zbożu, w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, z niej największy nieba krąg. Wstańcie, ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Wstańcie, ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Teraz się możemy pouśmiechać i bić brawo dla samych siebie, brawo! Świdwin pozdrawia całą Unię Europejską.